Nie powiem, podoba mi się coraz bardziej to kajakowanie, piękne widoki. Tutaj mamy most Poniatowski. Tu kolejowy i zaraz później Świętokrzyski. Ładnie, spokojnie, jest w miarę dobrze. Jak nie ma wiatru, to jest zupełnie inaczej. O, Pendolino. Akurat trafiliśmy. Ale ten odgłos to tramwaj przejechał nad nami na moście Poniatowskim. O, jeszcze jeden, ścigają się. Może ten wyprzedzi. Nie, żartuję, tam są dwa tory kolejowe. O, chyba coś kropi. Dobrze. Trzeba dalej jechać. Postawiłem aparat na plecaku, tak wymyśliłem. Teraz mogę pomachać sobie spokojnie. O. Ale czad. Teraz to zasuwamy. Tego nie widać, ale powiem szczerze, że fale robi. No i zaraz będzie most Śląsko-Dąbrowski. No dobra. A tam jest Starówka. I Zamek Królewski. A tędy często właśnie tymi bulwarami wracam z pracy rowerem. Centrum Kopernika. Dobrze, muszę skończyć. Hehe. Pasażer tutaj przyszedł. Może głodny jest. No nie mam nic dla ciebie. Co ja ci dam? Muchę? Jeszcze mam muchy łapać. Starówka.
Pięknie. Naprawdę piękna ta Warszawa jest. Jeszcze atrakcje na Wiśle. A tu ciekawy moment, bo ja w tej chwili w ogóle nie wiosłuję, a popatrzcie, praktycznie nawet troszeczkę się cofam. Tak tutaj kręci tą Wisłą. Tam nurt na środku niesamowity, dlatego wcześniej wypłynąłem na środek, żeby mnie tak trochę poniosło. A tutaj praktycznie stoję w miejscu, nawet cofam się. O, proszę. Jakie zjawiska tutaj występują. No faktycznie. Płyniemy pod prąd, nie machając wiosłami. Znaczy nie machając wiosłem. A ty co tak tutaj do plecaka chcesz wejść? No dobrze, bo faktycznie znowu będę machał te ileś kilometrów. Dobrze. Na razie. No i dobiłem do brzegu. Szczęśliwie. Już jestem na lądzie. Dotknąłem lądu, to już mogę teraz się cieszyć. Już wszystko jest w porządku. O, tutaj statek dopływa akurat. Jestem na plaży Rusałka przy zoo. No, tak wygląda. Tutaj jest laweta z kajakami. No dzisiaj wystarczy 2,5 godziny. Jak najbardziej. Bardzo ładnie tu jest. Fajnie. Zobaczymy, jak on tam dobija. <clears throat> Super. Rzut na lewy brzeg Warszawy.
O, nawet słoneczko jest, parę kropli jakichś małych spadło, a to jest nic to. Wiatru nie ma. To jest najważniejsze. Pięknie. Przepięknie, naprawdę. Tak to może być fajnie, nawet w wielkim mieście można sobie poczuć się, jakbyśmy byli gdzieś naprawdę na wakacjach, gdzieś nad jeziorem, nad fajnym miejscu, takim dzikim, o, tak jak tutaj. O, filtrem teraz inaczej podkręcimy, zablokujemy go. O, może tak jakoś. No, tak by było lepiej. Kajaczek dowiózł mnie szczęśliwie na miejsce. Nie wiem, chyba temu gawronowi to przeszkadzam tutaj, bo tak się drze na mnie. No, w sumie jego teren, nie? Na prawo. Jakby mi przyszedł ktoś nieproszony do domu, też bym się darł.
Nawet cieplutko jest. Fajnie. No to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia, do napisania. Cześć, pozdrawiam wszystkich buraków. Trzymajcie się ciepło. Miłego weekendu życzę.